Siema, ja jestem Paulus i dzisiaj zaczynamy. Pierwszy, pierwszy, pierwszy odcinek serii Węgr, Węgrami. Poziom zawodowiec, historyczne cele, no i mniej więcej, mniej, mniej więcej w sumie tyle. Jak wiecie, kiedyś miałem serię z Austro-Węgier i właśnie do tego stopnia spróbujemy przywrócić dawne, wielkie, że tak powiem, mocarstwo Austro, Austro-Węgier. Właśnie w tą stronę pójdziemy. <clears throat> Dobrze, musimy poczekać, aż się wczyta. No, wczytuj się. Okej, jesteśmy już w grze. E, wiem, że miałem robić The Great War, ale z The Great Warem jest jakiś problem. Nie chce mi się odpalić. To jest dosyć, dosyć dziwne i mi się też to nie podoba. Bardzo bym chciał nagrać Great War, bo w sumie już dawno nie nagrywałem tej, tej gry. Mm, ale co poradzisz, dobra. Co wybieramy? Ja tutaj wszelkie oczywiste rzeczy jak na razie wybiorę. Czyli to, to i to. E, fabryki cywilne, no to oczywiście musimy najpierw zrobić przemysł. Jak na razie widzicie, mamy dosyć słaby. Mm, mamy trzy wolne fabryki, ale... Hmm. Dobra, co możemy jeszcze zrobić? E, okej, okej. Okay. Samoloty na pewno. Czołgi też. E, I mamy jeszcze jedną fabrykę, no to ją możemy w sprzęt piechoty. No i co? No i zaczynamy, jeśli chodzi o w drogę, prawda, Kaiser, Kaisera, znaczy takiego Kaisera austriackiego, bo chcemy odbudowa imperium, czyli w sumie cesarstwa, tak? Więc odrodzenie Austro-Węgier będzie, więc na razie musimy zrobić zrównoważony budżet. No i lecimy. Dobra. Jakby miałem zrobić The Great War, ale tak jak mówiłem, z The Great Warem jest problem, już sam mi nie, nie chciał się odpalić. Ja wiem, że miałem grać Belgią, ale no... Aha, no ale jakoś... Co się dzieje? Aha, to fajnie. E, no ale jakoś po prostu no, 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 nie, no nie działa, niestety, przykro mi. Mm, jakie mamy samoloty? Dobre dosyć, dobre, jak na... Jak na państwo typu Węgry to jest dobre. Dobra, przygotujmy się, jeśli Austriacy nie będą chcieli e, z nami pokojowo istnieć. Mm, tak. Dokładnie. No, Węgry, jak wiemy, po pierwszej wojnie światowej zostały okrojone ze swojego, ze swojego, e, ze swoich terytoriów, tak? Stracili tutaj Transylwanię, tutaj stracili Wojwodinę, e, mieli chyba też Chorwację, ale to już tak bez Węgrów, że tak powiem. Stracili też tutaj chyba ten teren, powinni mieć. No i stracili też Słowację Południową, Zakarpacie, samą tą Słowację, która też była dosyć, dosyć liczna w Węgrów, że tak powiem. No i spróbujemy, my spróbujemy nie odbudować państwo węgierskie, tylko spróbujemy odbudować całe Austro-Węgry, tak, czyli również z tymi Włochami tutaj, prawda, i tak dalej. E, no. Zamierzam odbudować takie granice może nierealne, tylko takie troszeczkę powiększone, jak na przykład to, żebyśmy zajęli sobie Wenecję i tak dalej tutaj. E, no, Bawarię też moglibyśmy sobie zająć i tak dalej. Śląsk też kiedyś był austriacki. Mm, rzeczy rozbioru Polski, e, rozbioru Polski pierwszego. E, tutaj moglibyśmy zrobić tak, no bo to jednak nigdy nie było austriackie. E, Bułgarii też nie. No i możemy jeszcze Serbię zająć. O, demilitaryzacja Nadrenii. Robimy wzmocnienie monarchistów. Em, wprowadzić jakąś ideę. Mm, na razie potentanta przemysłowego. Jeszcze robimy wzmocnienie monarchistów, ale musimy również zrobić, e, potajemne zbrojenia, żeby zrobić porozumienie bledeńskie. Dobra, lecimy dalej. No, także tak jak mówię, e, spróbujemy takie większe Austro-Węgry odbudować. Mm, no i wiecie, no, jakieś kolonie i tak dalej, fajnie by było. Generalnie kampanię chciałbym trochę poprowadzić nieco dłużej. Mm, dobra. Zrobiło się to, to teraz zróbcie radio. Radio zawsze się, zawsze się przyda. No i widzicie, nie mamy manpowera i właśnie dlatego robimy to porozumienie bledeńskie. Tam bledeńskie, nie wiem. Yy, pamiętam, że była też opcja, żebyś... Aha. Etiopia kapituluje. No, no, no trudno. Trzeba było się tego spodziewać niestety, no. Co poradzisz? Co poradzisz? Mm. Allah. A, to przez wojnę w Hiszpanii. Dobra. No, Franco i e, Front e, Ludowy. No, to tam. Nuda. Mm, dobra. Samoloty lepiej przekierujmy nieco bardziej na zachód. Proszę. Mm, no i słuchajcie, pamiętam, że kiedyś grając z Węgrami już tak e, for fun, mm, zrobiłem jeszcze przed w ogóle wyjściem tego patcha z państwami, prawda, bałkańskimi i Czechosłowacją. Pamiętam, że zaatakowałem kiedyś Jugosławię i mi się udało ją podbić, tylko nie pamiętam, kiedy to było i nie pamiętam, jak to, jak to działało. Ale pamiętam, że bardzo, po prostu bardzo się męczyłem z tą Jugosławią, ale w końcu mi się udało. Podstawowe narzędzia mechaniczne, ładnie, ładnie. Drugi traktat londyński, teraz robimy rozproszenie przemysłu, bo teraz, no wiecie, rozproszenie przemysłu ma więcej plusów niż, niż koncentracja przemysłu.
No dokładnie. No i mają... To jest bardzo mało, a w przeciwieństwie, w przeciwieństwie do tego, tego to, to jest bardzo dużo. To jest super. W ropę też powinniśmy pójść, ale to potem, to potem. To musimy się najpierw rozwinąć i tak dalej. Musimy mieć Austrię, jakieś tam, wiesz, terytoria i tak dalej. Mm, dobra. Czekamy. O, idealnie, wzmocnienie monarchistów. Potajemne zbrojenia? No, czemu nie? No, musimy teraz troszeczkę... No i oczywiście będziemy się ścigać z Niemcami o Austrię, bo oni będą chcieli robić Anschluss, ale znając Adolfa nie zdąży zrobić Anschlussu. No. Jak tam front w Hiszpanii? Uuu, tutaj prawie się połączyli. No, Franco szturmuje Madryt. Ale jestem ciekaw, jak się zakończy ta wojna, bo dosyć ciekawie się ona zaczęła. Ciekawie. Dobra, budowa. Mm. E, zróbmy mechaniczne obliczanie najpierw. Jestem ciekaw naprawdę, kto wyjdzie, chociaż pewnie Franco. No, w ogóle temat Hiszpanii to jest zupełnie, zupełnie odbiegła ścieżka i tak dalej. Hiszpania to, to jest inny w ogóle wymiar, tak? <laughs> Hiszpania frankistowska. Mm. No bo oczywiście nie można powiedzieć, że frankiści to są nacjonaliści czy tam naziści, <laughs> no to na pewno. Eee, ale o tym może kiedy indziej, kiedy będę grał może Hiszpanią. Jak na razie Węgry, którymi rządzi admirał. Mimo tego, że Węgry nie mają dostępu do morza, jak widzicie Jugosławia. No, <laughs> no cóż, zawsze mnie to bardzo bawiło, że admirał Miklos Horthy, który swoją drogą Węgry zawsze jako taka oś to no tak nie do końca zawsze walczyli. Oni w ogóle przypadkowo rozpoczęli wojnę z Związkiem Radzieckim, ponieważ Związek Radziecki chyba niechcący, coś tam niechcący, albo przez przypadek zbombardował lotniska węgierskie. To było takie, że no Węgry musiały wypowiedzieć wojnę Związkowi Radzieckiemu. Chyba, nie jestem pewien. No. Eee, tak. Ale generalnie szkoda mi Węgier, bo już myślałem, będąc szczerym, myślałem, że Stalin dałby im tą Transylwanię w zamian za to, żeby się przed nim poddali, że tak powiem. Manewry armii... Nie, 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 manewry armii. To mi się lepiej później przyda. Ja wiem, że ja nie mam ludzi, braki w zasobach, a nie możemy, prawda, pełnych zbrojeń, nie, nie możemy mieć.
Traktat w Trianon. Cholerny. No cóż to poradzić. O, mamy osiem tysięcy żołnierzy, którzy no, natychmiast znikają. Nie, nie jesteśmy gotowi na wojnę z Austrią, nie ma szans nawet. Na razie będziemy jeszcze... O. To były ciekawe igrzyska tuż przed wojną. Jeszcze w Berlinie. Mhm. E, bardzo, bardzo interesująco na pewno się to przedstawiało. No szczerze w ogóle nie wiem nic na temat tych, tych gości, Ferenc, Fer, coś tam, coś tam, Iwan Hindy. Nie mam pojęcia, kim oni są, nie mam pojęcia, co oni robili. Nie mam zupełnie o nich pojęcia. Nie wiem, czy oni byli nazistami, czy nacjonalistami, czy faszystami, czy po prostu wojskiem. No nie wiem, nie mam pojęcia. O, doktryna ofensywna czy defensywna? Poziom okopania się, organizacja... Nie, no to to się bardziej przyda, zdecydowanie. Szansa wsparcia... Hmm. Nie, no chyba to. Na standardy Związku Sowieckiego to chyba to będzie lepsze. W sensie, no, wojny. Wiem, że będę miał problem z manpowerem, no ale co poradzić. Eee, nie. Zróbmy teraz to. Ale ten chodź wolno, wolno chodzi. Bardzo wolno. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Eee, dzisiaj chciałbym wchłonąć Austrię. Jeszcze, ale to trochę do tego jeszcze wniosek o referendum, czyli musimy raz, dwa, trzy, no jeszcze troszeczkę. Eee, tak, i teraz porozumienie bledeńskie. Bardzo ładnie. Eee, czy, przepraszam, jeśli możecie coś słyszeć w tle, ale, ale wątpię. Hmm, chciałbym zdobyć Kraków jako Austro-Węgry, bo to takie, e, takie austro-węgierskie zawsze <laughs> było. No, tak fajnie by było zdobyć Kraków. Okej. Wow, zrobiła nam się fabryka cywilna, ale, ale super. Robimy teraz dwie fabryki cywilne, znaczy będziemy robić dwie. Jak tam? No, tak średnio. A, weźmy, zróbmy. Zawsze to lepsza produkcja. Jak widzicie, tak czy inaczej mamy dosyć, dosyć mało tych karabinów. Mm, dobra, poczekamy na to porozumienie bledeńskie. Na razie nic nie wydajemy, żadnych, żadnych punktów. E, jakie tam decyzje? No, tutaj nuda. Mhm, dobra. Jestem ciekaw, jak Rzesza Niemiecka szybko zareaguje. Generalnie. Ach, ajajaj. Mm. Jak tam front w Hiszpanii? No Franco wciąż szturmuje Madryt. Tutaj opór hiszpański, w sensie tej Republiki Hiszpańskiej, taki mm, mizerny.
No nie, Franco już chyba zdominował tą wojnę, bo już tutaj zdobył te terytoria i tak dalej. Madryt jest już prawie jego. Franco tą wojnę wygrał. Radiolokacja zawsze się przydaje. Tak. No, szybciej, szybciej. Musimy zmienić to na ochotników przynajmniej. O, pięknie. Mm. Teraz robimy wybór króla. Tak, porozumienie bledeńskie już mamy, czy Rumunia musi... O, pięknie. Och, jak dobrze. Och, jak ładnie. Świetnie. Wkłada notę <laughs> protestacyjną. Przekazał władze Czech. Traktat Trianon. Aha. O! Czyli Czechosłowacja tak zaczyna trząść portkami, tak? No, spoko. Znaczy, patrząc po historii Czechosłowacji, mają... Wiedzą dlaczego, no bo ci dwaj, te dwa kraje ją zostawią samą sobie. Zresztą nie tylko Czechosłowację. No ale to już, to już na to nic nie poradzimy. O, widzicie, już prawie tutaj ma, mamy e, manpower prawie całkowity. Zasoby ludzkie. No, jeszcze trochę. E, sześć tysięcy, ładnie, dobrze. No, musimy jeszcze troszeczkę poczekać na, na kolejnych. Musimy jeszcze zmienić gospodarkę cywilną na wczesną mobilizację, albo nawet częściową mobilizację. Broń wsparcia. To jest dobry pomysł. To jest zawsze dobry pomysł. Co tutaj robimy? Artylerii na razie nie ruszajmy. Floty już w ogóle. Możemy ten myśliwiec zrobić, żeby był lepszy. Żebyśmy mieli lepszą armię. Dobra. Mam nadzieję, że Austriacy y, zgodzą się na, na, na prawda, wspólną integrację. Jeśli nie, to wojnę już zobaczymy w kolejnym, znaczy zobaczycie <laughs> w kolejnym odcinku. Ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Tak, ciekawe jak nazwę ten film. Narodziny Nowych Węgier? Narodziny Horthyego? Nie, nie Horthyego. Nie wiem, jak to nazwę. <laughs> Jeszcze pomyślę. No, a tak w sumie to piszcie w komentarzach, czy się cieszycie, że wróciłem, czy było wam lepiej, kiedy mnie nie było. Wojna polsko-bolszewicka, no może nie niebawem, tylko będzie na pewno. Zobaczycie. Ja was bym okłamał? Przecież ja wróciłem. Ludzie, o czym wy mówicie? Zaproszenie księcia Habsburga. Dokładnie. To jest na pewno tak, że <laughs> Węgry by to zrobiły same z siebie. Już Węgry nie znosiły tego wszystkiego, no bo jeszcze im to odebrało ziemię po wojnie. Ajajaj.
No cóż. Aha. Dobra. Chciałbym te rakiety zrobić, ale... O. Rozproszenie przemysłu numer dwa to jest zawsze dobra opcja. E, jeśli chodzi o to, to możemy zrobić częściowy pobór albo... No nie, no. Częściowa mobilizacja musi być, bo już mamy siedem przez sto fabryk cywilnych. A potrzebujemy fabryk cywilnych. No, już mamy manpower. Bardzo ładnie. Teraz możemy zająć się organizacją tych okropnych dywizji. O Boże. Aż, <laughs> aż źle na to się patrzy. Najpierw tak, zmieńmy wszystkie na te Gila Godary. Tam, no, są dwie, które nie mają organizacji, ale nauczą się, <laughs> nauczą. Radiolokacja, dobra, dobra. Teraz zróbmy e, uproszczone narzędzia mechaniczne. Wiecie, na początku najlepiej iść właśnie w gospodarkę, żeby potem się skupić na, na militariach. Dobrze mi się wydaje, czy republikanie ich odepchnęli na tej flance, ale Madryt zdobyli. No to już jest po, już jest po Republice Hiszpańskiej. Znaczy no, komunistycznej Hiszpanii, takiej anarchistycznej bardziej, ale nic nie będę mówić, to jest znowu inny temat. To jest takie walka cholery z ebolą. No ale trudno. No już mamy nieco, nieco broni. Dawaj, Habsburgu. Szybciej. Swoją drogą na Węgrzech są wybory, nie wiedziałem. Na przykład w Polsce nie ma wyborów. Węgry są bardziej demokratyczne od Polski i wchodzą do osi? Co się stało? Co się, co się stało? Co się wydarzyło? No. No, dobra. O nie, katastrofa Hindenburga. No i koniec sterowców. Zaproszenie księcia Habsburga. Otto zostaje królem Węgier. <gasps> Dobra. Proszę, Austrio, błagam. No i tutaj dalej są wybory. Powstał chiński Front Zjednoczony. Nuda. Um, powrót Habsburgów. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo fajnie. Mhm. Porozumienie wiedeńskie, potajemne zbrojenia. dwadzieścia cztery procent ma partia... Jestem ciekaw, jaką, par... jaką partią demokratyczną... E, jaka partia demokratyczna jest w Polsce. W sumie tego nigdy nie wiem. P S L jest... Dem... O! O N R... No, coś mogłem spodziewać. A co tutaj jest? K P P, a to nazwa W R. No okej. Okay. W ogóle nie ma uwzględnionej endecji i to mnie tak konfunduje. No, bo w sensie endecja, no nie wiem.
No to w sumie jest problem, bo i P S L i Endecja pasują pod takich demokratycznych. Ja wiem, ja wiem i tak dalej. Ja wiem, że to Endecja nie do końca demokratyczna, ale z kolei faszystowska też nie. To akurat O N R jest dobry. Komunistyczne, no P S L, a Endecja tym bardziej nie były komunistyczne, więc no nie wiem, nie mam pojęcia. Akurat faktycznie mieli problem z tym. No, budownictwo niech będzie. Możemy robić lepsze samoloty, więc róbmy. Mamy pięćdziesiąt trzy w zapasie, więc no, jest bardzo, bardzo wielki luz. <clears throat> Ile jeszcze? No, Austria, za te siedemnaście dni będziesz moja. Za siedemnaście dni już tylko. Częściowy pobór lecimy. Zaginięcie Amelie Earhart. A, no tak. Bo, bo zrobiliśmy częściowy pobór, rozumiem. Armia, prawie sto tysięcy ludzi. To mało. To bardzo mało, to za mało. Tak. Dobra, dawaj dalej. Wniosek o referendum. Proszę, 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 proszę. A. Dobra. No i teraz poczekajmy. O nie. No to słuchajcie, czeka nas wojna z Austrią, ale to już w następnym odcinku. Ja byłem Paulus. E, like, subskrypcja. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.